Witam Was wszystkich, witam Ciebie i Ciebie. Dzisiaj z serii Kij w mrowisko. Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat rezonansu Schumanna, ponieważ dużo osób się zwraca z pytaniem i mówiąc, że Matka Ziemia oczyszcza się, podnosząc swoją wibrację, częstotliwość rezonansu Schumanna. I bardzo, bardzo dużo ludzi w internecie głosi wieść, jak to pięknie się dzieje i tworzy. Nic bardziej mylnego. Rezonans Schumanna jest związany bardzo mocno z falami mózgowymi alfa. Czyli dokładnie fale mózgowe alfa wynoszą tyle samo herców, co fale rezonansu Schumanna, czyli wibracja Ziemi. I powinny mieć te 7,8, 8 herca. Tak kiedyś przynajmniej nauka podawała, teraz ta nauka trochę się rozjeżdża, te wibracje już mają szerszy zasięg w hercach, jednakże jest to bardzo mocno związane z rezonans Schumanna, z falami mózgowymi alfa. A dlaczego? Ponieważ fale mózgowe alfa jest to częstotliwość fal mózgowych, w których powinien pracować nasz mózg cały czas, czyli dzieci. Jesteśmy w dwóch światach na raz. Jesteśmy w świecie materii, w świecie ducha boskim. Otrzymujemy informację ze świata boskiego i ją rozumiemy i ją przemieniamy w kreację naszej rzeczywistości poprzez nadawanie jej intencji, tej energii. Ta informacja staje się naszą rzeczywistością. I możemy odebrać od razu to, co kreujemy w formie materialnej. Jednakże komuś bardzo zależy, żebyśmy nie byli w tych częstotliwościach, tylko w falach beta, a te fale z kolei to jest stres, ponieważ utrzymujemy w pozycji, w której nie chcemy być. Z jednej strony nasz układ móżdżek i układ centralny, układ nerwowy, rdzeniowy mówi wyjdź z sytuacji, bo jest napięcie, produkuje adrenalinę do mięśni, żebyś wyszedł z sytuacji, ale ego umieszczone w pozostałej części mózgu mówi zostań, jeszcze pogadamy, zobaczymy, co się wydarzy. Więc ten dyskomfort, który powodujemy wtedy, nazywamy stresem w nas. I zaczynamy walczyć wewnętrznie ze sobą, marnujemy energię. Czyli jedna część nas mówi wyjdź, więc bierze energię z nas, żebyśmy wyszli, a druga część nas mówi zostań, więc musi wziąć więcej energii na przełamanie tej, która chce wyjść. I tak walczymy, powodując stres. A ten stres, jak wiadomo, jest początkiem, w cudzysłów, chorób. I tyle. Dlatego rezonans Schumanna, jeżeli ktoś, ja już słyszałem takie wersje, że rezonans Schumanna, oczyszczanie Ziemi to jest 40 Hz, to zobaczcie fale gamma, od jakiej częstotliwości się zaczynają. Od 40 Hz, a tam nam się gotują mózgi. Więc o czym my mówimy?
My powinniśmy być w tej częstotliwości 8 Hz, powiedzmy sobie. I wtedy jest dobrze, więc tej częstotliwości jest rezonans Schumanna. A dlaczego ta częstotliwość się zwiększa? Kto ją podnosi? Te wszystkie słupy telefonii komórkowej, które są poustawiane. Tym się zajmują właśnie te słupy. Sztucznie podbijają rezonans Schumanna i zobaczcie, gdzie jest duże nasycenie tego typu urządzeń miasta, ludzie biegają jak opętani, bo są cały czas przesileni falami beta. Uciekają, biegają, nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Ludzie na wsiach, gdzie jest mniej tych słupów, są bardziej związani z ziemią, więc nie ma zaburzeń tam rezonansu Schumanna. I tyle. Więc ziemia sama się nie oczyszcza, ziemia sama nie zmieni, czy może to robić, tylko nie ma potrzeby zmiany rezonansu Schumanna, bo on jest związany bardzo mocno z naszą częstotliwością fal mózgowych alfa. I tyle. Więc kij w mrowisko. Do usłyszenia.